Tater, spod siwych Tater, przyleciał ku nam holny wiater. Przyniósł Polonii świeże nowiny z ojczyzny, od pól, od rodziny. Śmignął w Edmonton, dół tu w Calgary i zażrał nam <clears throat> jak na posiady. Cieplutko duchną kie polskie dzieci w syrokim łobcym słyszał świecie. Cemuż nie sarpie smreków po holach, cemuż nie tańczy w turniach w skolach. Po coś przyleciał ku nam za wodę, kasyćka przyszli po ślebodę. Lecę serdecznie ja z teledoli, spojrzeć, jak żyją tu górale. Wiarę i gwarę ci z chałupy w ziemi i ci jej strzegą w obcej ziemi. Ziem tu gościnno, ubiera, zywi, ludzie tu mogą być szczęśliwi. Ale co nasze z tej polskiej ziemi? Szczęście niech świat wam nie odmieni.
Miłuj Podhole, miłuj Podhole ponad wszystkie skarby, Bóg się tu urodził na tej ziemi skalnej. Wiatr holny, stater i źródlano woda, lepiej jako mleko do dziśka mnie chowo. Szumią mi potoki, śpiewają ptosecki, jak wędem na Giewont, bierem w goszcz gwiazdecki. Sytkie het pozbieram, podzielę się z wami, bo wyście mi bardzo, bracio i cały sił kochani. Zaś złoty miesiącek łostawie niech świeci, niechże wylatują noń astronauci. Johan nie polecę, bo jo tu no wolę i ponad miesiącek miłuje Podhole.
A teraz prosimy gaździnę Kasię Bukowską, e, Stopka.
Władysław Łukaszczyk, Ziemio ty moja. Ziemio ty moja kochano, ziemio ty moja rodno, skalistość honorno, choć mało płodno. Choć ciężko ci wyrwać kawałeczek chleba, byle być z tobą szczęśliwym, niedużo mi trzeba. Lasami przykrywo sterygle, chroni zik jak matka przed mrozem i siękawicą.
Dodaje siły i chroni nos od biedy skolną rąbanicą. Podziwią te cuda natury i gołe turnice, szczechy drewniane, szczelające w niebo kościelne dzwonnice. Siła od nich bucho, od tych wisących pod niebem turnic, ostrych, zębatych, nie bojących się żadnych nawałnic. Płodzisz w tej ziemi ludzi chcących być godnymi tobie, artystów i twórców potrzebnych w dzisiejszej dobie. Oni to o tobie nie są hyr po świecie, a jak trzeba będzie, krzykną sytka razem na najwyższym szczycie. Dziękuję.
Bóg zapłać, Jasiek, Kasia.
Nie wiem, czemu to akurat na mnie przypadło. Ale widać, pokazują palcami na mnie, nie? A ja taki pół góral, pół ceper, porcyska, jakie takie, jakieś dziadowskie. No ale, ale tak już musi być, nie? No co powiedzieć, no. Strasznie mnie radzi, żeście przyjechali ku nam. Naprawdę ja siedzę już w Calgary pewnie za długo trochę, bo <laughs> lepiej by było tam pod Holami, ale, ale takiego dnia w tej parafii, na tej sali nie pamiętam. Bóg zapłać wam wszystkim. Bóg, Bóg zapłać wam górale z Edmontonu, z Vancouver i sićki, no i z Leszczem też widzę jednego. <laughs> Serce rośnie, raduje się. Jak się patrzy na te stroje. Widać, że między wami, między nami, no ta dusza góralska siedzi. Siedzi. Kaby my nie byli, kaby my nie poszli, to jednak jak człowiek to widzi, to coś się robi. Mnie co chwilę łzy lecą.
Kielo tu mamy góroli z Calgary, żeby stanyli. Sto, wstądźcie, wstańcie, ci co są z Calgary. Gorole. Ja? Bóg zapłać.
Chciałabym podziękować pani Marii Strączek, całej organizatorki tego spotkania dzisiejszego. Byłyśmy obie w kontakcie, żeby to jak najlepiej wyszło. Pierwszy raz było to zorganizowane i mi się wydaje, że bardzo pięknie jest, a następnym razem będzie na pewno jeszcze lepiej. Dziękuję Marii.
E, chciałem przedstawić e, kierownika zespołu Watra z Edmonton i grupę taneczną. Proszę na scenę.
Wymurowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se pięknie grać i na ruskiej spozie grać.
Hej, hej! Hej, hop!
Janicku bitki, wierszy do bitki, Janicku bitki, wierszy do bitki, będziemy targali, posórkę na nitki, będziemy targali, posórkę na nitki. Przywiązał go do buka, hej mój miły hajduku, będziesz wisiał na buku.
Dziękujemy młodemu zespołowi Watra z Edmonton i kierownikowi Piotrowi Strama. Duże oklaski.